Mnóstwo przewinień, fauli oraz niewykorzystane dwa rzuty karne przez gospodarzy. Tak w skrócie można podsumować sobotnie derby powiatu. W ostatniej kolejce rundy jesiennej na płycie głównej Stadionu Miejskiego zmierzyły się drużyny piłkarskie seniorów K P Brzeg Dolny i M K P Wołów. Większą skuteczność wykazali jednak piłkarze gości, którzy ostatecznie wygrali mecz jeden do dwóch. Wołów na prowadzenie wyszedł pod koniec pierwszej połowy. Bramkarza K P w czterdziestej czwartej minucie gry pokonał Marek Gacek. W trakcie drugiej części meczu posypały się czerwone kartki. Zarówno Brzeg Dolny, jak i Wołów grał w osłabionym składzie. Tym bardziej podopieczni Jerzego Szalińskiego za wszelką cenę próbowali wyrównać wynik. Sztuka ta udała się po strzale Dawida Hernika. I gdy wydawało się, że zwycięstwo jest w zasięgu ręki, dwa zmarnowane rzuty karne przez Bartłomieja Nykiel i Roberta Rosińskiego oraz szybka kontra wołowskich zawodników w osiemdziesiątej dziewiątej minucie pozbawiła piłkarzy K P wszelkich złudzeń.
Trudno tu wysilać jakieś podsumowanie i ocenę tego, co było. Ci kibice, którzy byli, widzieli. Ci, co nie byli, to, to myślę, że nie mają czego żałować. Za komentarz niech tylko służy słowo, że, że przegraliśmy mecz, mecz wygrany.
Podsumowując pierwszą część sezonu, drużyna K P zajmuje siódme miejsce w tabeli z dorobkiem dwudziestu trzech punktów, tracąc do lidera trzynaście oczek. Z przebiegu całej rundy można stwierdzić, że słabym punktem zespołu jest skuteczność, nad którą piłkarze muszą solidnie popracować, aby myśleć o lepszych wynikach w przyszłości.
Na gorąco trudno powiedzieć, co zawiodło. Zawiodło, zawiodła przede wszystkim skuteczność. Dzisiaj skończyliśmy rundę i okazało się, że w dalszym ciągu nie mamy siły napędowej, nie mamy zawodników grających w ataku, nie mamy takich zawodników, którzy by zamieniali pracę całego zespołu na, na bramki.
Teraz przed K P jeszcze niespełna miesiąc treningów. Zawodnicy na murawę powrócą w styczniu po miesięcznej przerwie w rozgrywkach.